Rozpoczęły się wakacje, a my plenerowo witamy w parafii świętej Marii Magdaleny w Dobrodzieniu. Wraz ze mną ksiądz proboszcz Alfred Waindok. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
To jest taki dość wyjątkowy rok dla księdza i też dla całej parafii. E, mianowicie to już pięćdziesiąt lat kapłaństwa księdza Alfreda i trzydzieści dwa lata, kiedy jest ksiądz już tutaj w parafii w Dobrodzieniu. Taki jubileusz.
W parafii Gołuszowice pracowało mi się bardzo dobrze, czułem się wspaniale. W jednym momencie przychodzi ksiądz biskup Adamiuk do kancelarii, bo tam uczyłem dzieci, nie było jeszcze takiej salki porządnej. I powiedział, chcesz pójść do Dobrodzienia? Mówię, to o co chodzi? No na proboszcza. Jak chcesz, to nie musisz przyjeżdżać do kurii. A jak nie chcesz, to przyjedź do kurii. Porozmawiałem z biskupem. I powiedziałem, że przyjadę. Biskup Nosel powiedział, że właśnie takiego księdza potrzebuję. <laughs> Nie bój się Dobrodzienia. Powiedział, nie bój się. Tam swoi cię przyjmą, a z innymi się dogadasz.
Pamięta ksiądz ten pierwszy dzień, kiedy się tutaj przyjechało do tej parafii?
No, pierwszy dzień to byłem tak potajemnie, można by powiedzieć, popatrzeć.
Tak obs- obserwacyjnie.
Trafiłem obserwacyjnie. To był czwartek, godziny popołudniowe, była msza szkolna. Widziałem, ile dzieci się zgromadziło, młodzieży w kościele. No, bardzo dobre świadectwo. Zacząłem od kataru, dlatego że przeziębiłem się trochę. Szybko z tamtej parafii wyruszałem, a tam moi krewni pakowali różne rzeczy. No i przybyłem tutaj. Tu była dramatyczna sytuacja, dlatego że ksiądz umarł. No i na to miejsce
Czyli to była ciężka rola dla księdza, żeby wejść poniekąd na jego miejsce.
wiedzieli, że ktoś musi tu pracować. A potem dopiero obserwowali. Powiedzieli na początku, no taki ksiądz przyszedł, nie za dużo mówił tego, co to będzie, nie? No a potem jakoś się to porozwijało.
Jest to człowiekiem, który jest bardzo zaangażowany, każdego wchłania, każdego zaprasza. Powiem raz tutaj sobie kiedyś przechodzę, patrzę, a proboszcz na ciągniki i kosi tutaj trawę, a tej trawy tu jest bardzo dużo. Także to nie tylko jest proboszcz, ale on jest tak naprawdę gospodarzem, on jest, można powiedzieć, również menedżerem, by trzeba powiedzieć. Wszędzie był, wszędzie jest, a co najważniejsze, co mi się podoba, u niego jest, bym powiedział, ja to zawsze mówię, mowa ciała. On mało mówi, ale dużo robi, a inni widzą, to samo wykonują.
To są budynki wokół, cała plebania, jeżeli chodzi o młodzież, to są boiska, to jest boisko do plażówki, to jest boisko do Piłki nożnej, to są salki tutaj nasze, w których młodzież może, mają różny sprzęt do grania. To są, to jest Caritas i, i pomieszczenia, w których Caritas pracuje, gdzie są salki jeszcze dodatkowe. Także jest tego naprawdę mnóstwo. Jakbym miała wybierać, powiedziałabym na przykład, że ksiądz nasz proboszcz na ministra gospodarki. To by było takie główne hasło wyborcze, jeśli chodzi o mnie. Ponieważ dokonania, co widać tutaj, są tak wielkie, że tylko się cieszyć, że przez te wszystkie lata był naszym proboszczem, a nie gdzie indziej, bo z tego będziemy, będziemy się cieszyć, cieszymy się i myślę, że wszyscy następnie, następni będą się z tego cieszyć.
W każdej sytuacji, kiedy przychodzi się do księdza proboszcza, nigdy nie mówi, nie mam czasu, nie teraz, czy zostawmy to na później. Spokojnie zawsze podejmuje każdego, kto przychodzi i stara się zawsze tą dobrą radą, dobrym słowem, przede wszystkim stoickim spokojem jakoś pomóc wszystkim tym, którzy do niego przychodzą.
On się nie wypowiada, on słucha, co inni mówią. Nikogo nie krytykuje, każdego rozumie. Takie właśnie, bym powiedział, ojcowskie podejście do tego wszystkiego, co robi i dookoła, gdzie się obraca.
Co zrobiłem w rzeczach gospodarczych i takich, takich finansowych, no to można zaobserwować, nie? Ale właściwie rolą księdza jest to, żeby budować to, co jest wewnątrz człowieka. Tego nie mogę ocenić. Pozostawiam Panu Bogu ocenę wewnętrzną, bo to jest takie bardzo intymne.
W tym roku pojawiła się taka książka ojca Henryka Kałuży, Czyścić gwiazdki. Tak nazywa się e, ta książka. Dlaczego tak się nazywa? Myślę, że ksiądz zna odpowiedź.
No, no dlatego, że <clears throat> to była sytuacja, czterdziesty szósty rok, po wojnie, ojciec wrócił, cała rodzina w komplecie. No i miałem takiego braciszka, który miał osiem i pół roku. No i bawiąc się granatem czy miną, zaczęli to rozkręcać. Jak to wybuchnęło, no to zginął. Jeszcze mama przy nim była przez jedną godzinę. Kiedy zwróciła się do niego Józek, no on chrząknął, no ale już kontaktu nie było, zmarł. A jako pięcioletnie dziecko pytałem się mamy, gdzie jest Józek? A ona powiedziała, w niebie. W niebie? No to miałem wyobrażenie, że coś pięknego, wspaniałego. A co on tam robi? No gwiazdki czyści. No i dlatego ksiądz Kałuża wybrał takie fakty. Tam są fakty autentyczne, tylko że poubierał to w myśl teologiczną i jak ja to czytałem, to nawet czasem mi się łezka pokręciła.
Można stwierdzić, że jest ksiądz aktywnym proboszczem. E, warto być takim aktywnym proboszczem? Bo nie, wszyscy, nie wszystkim się chce.
To znaczy od czasu, gdy zostałem proboszczem, to Nie przeżywałem dnia nudy, jakiejś takiej, że no co tu robić, co tego. Jak byłem wikarym, no to były takie dni. Co by tu zrobić, co tego, jaki, jak dzień spędzić, czy coś. Ale jak proboszczem, to właściwie nie pamiętam takiego dnia. Trzeba było zawsze coś zrobić. Nawet mnie niektórzy hamowali.
Co księdza nauczyło kapłaństwo?
Uczy troszeczkę pokory. To znaczy pokory. Jak byłem studentem i w seminarium pytano się, dlaczego zos- chcę zostać księdzem, kapłanem, no to napisałem, że w swoim życiu przeżywałem wiele problemów. Jak ja się dowiem, jak należy postępować i innym przekażę, no to będzie moja radość i ich szczęście.
trzydzieści dwa lata to jest całkiem sporo, by móc poznać mieszkańców Dobrodzienia, jacy, jacy oni są.
Czasem mam w czasie komunii takie roztargnienie, jak rozdaję komunię świętą. Ciało Chrystusa, ulica Lubliniecka, ciało Chrystusa, ulica Krótka, ciało Chrystusa. <laughs> Tak, egzaminuję siebie, czy ja znam tych ludzi, nie? Gdzie mieszkają. To także za trzydzieści lat to można dobrze poznać.
Mówi się, że ta parafia jest miejscem otwartym, to znaczy tak mówią o księdzu, że, że proboszcz zawsze mówi miejsce otwarte dla wszystkich, tutaj muszą być ludzie, to musi żyć.
No, w samotności czuję się źle. Ksiądz niby sam żyje, ale tej samotności nie przeżywam w ten sposób, że nie ma kogoś bliskiego. Zawsze ktoś duchowo bliski jest. Ale tu miejsce otwarte w znaczeniu tym, że tu jest brama, tu brama, przechodzą. Gdy było zamknięte, to wyrywali sztachety i tak przechodzili, nie? To myślę, otworzę bramę. Otwartość to jest pewną drogą pozytywną, aniżeli zamykać się i nie wychodzić do ludzi.
W tym roku jubileusz kapłaństwa, a w przyszłym, co już chyba jest pewne, emerytura.
Emerytura. No niektórzy bardzo się cieszą na emeryturę.
Co to teraz będzie za rok? Już nie wspominając o tym, co parafianie poczną, ale co ksiądz zrobi? Jaki pomysł na emeryturę?
Coś będę robił, tylko nie wiem, to znaczy już nie tymi środkami parafialnymi jak teraz. Na pewno to nie będzie, no ale wiele rzeczy nie będę musiał robić. Nie będą dzwonić z zusu, z Urzędu Skarbowego. Nikt nie przyjdzie po mnie tutaj, żeby jakieś tam wielkie opłaty wznosić. Jest to pewna odpowiedzialność też. No, czasem człowiek się gubi, zapomina. To znaczy nie, żebym miał taką sklerozę, ale, ale to też troszkę odejdzie. I jak ten drugi podejmie to, To w moim znaczeniu, gdyby tak było, nie wiem, ale myślę, że jeżeli będę na chodzie w znaczeniu tym, że dopiszę zdrowie, to mogę pomagać innym. A tej pomocy ciągle jest potrzeba.
Będzie ksiądz tęsknił za tym wszystkim? Za tą pracą, za ogródkiem, za y, mszami, za, za wszystkim tak naprawdę, co było też związane z życiem parafii.
Hmm. Właściwie to ja tęsknię za tym, żeby w przyszłym roku powiedzieć, że wykonałem, co, co do mnie należało, nie? Nie będzie to żałobny dzień, dlatego że ktoś inny podejmie, jak będzie trzeba, to mu pomogę, ale ta pomoc właściwie każdy proboszcz będzie decydował o tym, co będzie robił. Będę brał każdy dzień na nowo, to znaczy to, co mi przyniesie dzień. Trudno mi planować emeryturę, gdzie, co, pojadę. To się później okaże.
Dużo zdrowia życzę księdzu w takim razie.
Dziękuję.
Dziękuję ślicznie za spotkanie.
Bóg zapłać.